Już jesteśmy na dole, już zjechaliśmy z Cytadeli. Zaczynamy drugi etap naszej wycieczki po Dinant. Troszkę nam... <laughs> Troszkę nam się rozpadało. Taka śmieszna sytuacja. Troszkę nam się rozpadało, ale na szczęście już słoneczko znowu wyszło. Niedaleko od Cytadeli Kościoła znajduje się, wydaje mi się, bardzo ciekawe miejsce. Jest to Fabrique de Cook, gdzie kupicie lokalne ciastka. Dwie trzecie, składają się dwie trzecie to jest mąka pszenna, jedna trzecia to jest miód. Są bardzo twarde, także je siemy, a nie gryziemy. A po drugiej stronie znajdują się dwa sklepy z lokalnymi browarami, a w tym jednym jest nawet czterysta pięćdziesiąt piw do wyboru, także no z pustymi rękami już na pewno nie wrócimy. Jest kawka i są te słynne ciasteczka. Tu jest kształt niedźwiedzia, tu jest kształt ryby i może teraz wszyscy spróbujemy. Ułamę sobie kawałek. O kurczę, faktycznie twarde, zaczekaj, bo nie mogę łamać. <laughs> Będzie komedia z tego wyjdzie. O, poszło. Jest tu twarde ciasteczko. I się myję. Może przepiję kawką. Mhm. Rzeczywiście bardzo twarde. Naprawdę trzeba długo będzie ssać to. Na razie nie poczułem smaku, bo takie twarde. <laughs> Powiem tak, jak ktoś ma bardzo twarde zęby, to te ciastka są dla niego. A jak ktoś ma bardzo słabe, to mam nadzieję, że ma kubeczki ślinowe bardzo pobudzone, bo jednak no, trzeba dłuższy czas je possać, żeby w ogóle e, je zjeść. E, całkiem dobre jest posmak tego miodu, także no, można polecić, ale uważajcie na zęby. Suweniry zakupione, jak widzicie, ale zobaczcie, koło kogo ja tutaj siedzę. Jest to Adolf Sax, twórca saksofonu, bo jesteśmy przy Muzeum Adolpha Saxa. Jest to małe, kameralne muzeum, no i podobno za darmo, także wejdźmy, zobaczmy, jak to wygląda w środku.
Dosłownie kilka metrów od Muzeum Adolpha Saxa znajdują się kolejne dwa saksofony. No nie da się ukryć, że motyw saksofonu pojawia się tutaj na każdym kroku, no ale wydaje mi się, że nie może być inaczej. A my powolutku już zbieramy się na nasze mieszkanie. Dom prywatny, ale pokój wynajęty przez booking kropka com. My jesteśmy już przy naszym mieszkaniu, w samym centrum. Wchodzimy do środka, no i pokażę wam, jak to mieszkanie wygląda w środku. Jesteśmy w środku, idziemy szukać naszego pokoju. Tak to wygląda w środku na dole. Tutaj aneks kuchenny jest dla wszystkich. Okej. Widoki z okna od kuchni. Też bardzo fajnie to wygląda. A my idziemy na górę szukać naszego pokoju. I co tam, Żabciu? Jesteśmy już przy naszym pokoju, tak?
W pokoju.
Wchodzimy do środka. My już sobie wcześniej światełko zapaliliśmy.
No.
Co, co tutaj mamy? Tak, umywaleczkę,
Um, umywalkę, um, prysznic i kibelek.
prysznic i jest. Dobrze, jest kibelek. I teraz
Um, a tutaj jest łóżko
tak, du-, taki duży pokój mamy.
i um,
Widoczki z okna jeszcze może pokażesz. Jednym dużym minusem co było, że nie mogliśmy tutaj zaparkować. Jakbyśmy tutaj chcieli zaparkować, to byśmy musieli ekstra zapłacić.
zapłacić.
Tak to wygląda. My się rozpłaszczamy, no i dalej idziemy w miasto. W gwoli ścisłości muszę opowiedzieć o parkingu tutaj w Dinant. Jak widzicie, tyle płacimy za godzinę, dwie, trzy i tak dalej. No i płacimy od poniedziałku do niedzieli w godzinach od dziewiątej do dwunastej i od trzynastej trzydzieści do osiemnastej, czyli po osiemnastej już ten parking jest de facto za darmo. Tak to się wszystko prezentuje, a nam się udało właśnie tutaj pod kościół w samym centrum Zapar- przeparkować w zasadzie nasze auto. Także też nam się fajnie udało. Dinant to mega turystyczne miasteczko z niezliczonymi kafejkami, restauracjami, pubami, różnorakimi miejscami do jedzenia. No i tak szybciutko chciałbym wam to pokazać. Wystarczy się przejść promenadą i głównymi ulicami miasta, a wtedy zobaczycie, że to miasto żyje z turystów. Zanim opuścimy Dinant, chciałbym wam pokazać trzy charakterystyczne jeszcze miejsca tutaj w Dinant. Na wylocie na południe w stronę Francji znajduje się skała Bayard Rocher. Tak się nazywa, wydrążona w siedemnastym wieku, chociaż legenda głosi, że magiczny koń, chcąc przeskoczyć morze na drugą stronę rzeki, trącił kopytem tą skałę i się przepołowiła. Także taka legenda, ale czy prawdziwa? No sami musicie ocenić, a my przenosimy się w kolejne miejsce. Kolejne miejsce, które chciałem wam pokazać, to jest Muzeum Leffe, czyli to jest takie bardzo znane piwo, nie tylko w Belgii, ale również w Holandii. Teraz produkowane już na skalę masową, ale wcześniej od trzynastego wieku właśnie w tym opactwie mnisi, trapiści warzyli to piwo. Ja nie będę wchodził do środka. Pokazuję wam, że takie miejsce w ogóle istnieje. Tak to wygląda. Jeszcze popatrzmy na widoki z góry i będziemy się przenosić w kolejne, trzecie miejsce. Kolejne miejsce, które można zobaczyć w Dinant, to są jaskinie, groty o tej nazwie. Nawet nie staram się wypowiadać tej nazwy, bo na pewno źle to powiem. Tutaj kupujemy bilety, a tutaj podejrzewam, że już te osoby się przygotowują właśnie do wejścia z przewodnikiem. Tak to wygląda i to jest w zasadzie trzecia i ostatnia rzecz, y, którą chciałem Wam pokazać, jeśli chodzi o miejsca warte obejrzenia w Dinant. Jeśli chodzi o jaskinię, to jeszcze muszę dodać dwie rzeczy. Pierwsza, y, bardzo mały parking, dosłownie na kilka miejsc, a druga rzecz, że to są jaskinie uważane za najpiękniejsze w Belgii. No i z tego miejsca no, nie pozostało nam nic innego, jak tylko się pożegnać. Wracamy do domu. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski, moja żona, Żabka,
Do widzenia.
Pa, pa.
Dinant, piękne, malownicze miasto warte zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Cześć.
A na koniec okrzyk Bobylowskich. Jeden, dwa, trzy, Bobylowscy!
Boby.